Jesteśmy na terenie pałacowo-parkowym w Gościeradowie, do którego prowadzi brama w kształcie łuku triumfalnego, a który znajduje się z kolei na terenie aktywności lokalnej grupy działania Ziemia Kraśnicka. Rozpoczynamy naszą wędrówkę od Liśnika Dużego poprzez Radawczyk aż do najdłuższej na Lubelszczyźnie wsi Aleksandrowa, a przywiodły nas tu smaki tradycji kulinarnych. Zapraszam. Pamiętają Państwo, na czym polegają warsztaty kulinarne? Panie gotują dwie potrawy z innego regionu Polski i jedną z Lubelszczyzny, ale też nie waszą. Co wy dzisiaj, panie, gotujecie? A jesteśmy z paniami z klubu seniora z Gościeradowa i z Liśnika Dużego też, tak? Zakładam chustkę, żeby pasować do was.
Dzisiaj y, gotujemy zupę mazurską. Tutaj w naszym regionie nie, nie robimy z rybą, robimy tam jakąś kostkę, dajemy y, coś tam takiego, że inaczej smakuje, a z rybą nie gotowałyśmy nigdy.
No to dobrze, że pierwszy raz z rybą. Jaka to ryba? Karp?
Karp, tak.
No, prawie jak Wigilia. I dorsz, i trochę dorsza. Dobrze, jakie składniki są tej zupy? Ta, oprócz ryby, to co jeszcze? Warzywa z ogrodu waszego?
Kapustka, ziemniaki i warzywa.
No.
Pietruszka, marchewka łącznie z ziemniaczkami podduszona na masełku, zieleninka, cebulka siekana.
Podczas gdy w Liśniku Dużym trwa wielkie kucharzenie, my zwiedzamy okolicę, a okolica jest wyjątkowo urokliwa. Słynie między innymi z hodowli ślimaka jadalnego, który stąd trafia wprost na francuskie stoły i z największych plantacji malin w Polsce. Jesteśmy na terenie rezerwatu przyrody Marynopole. Dlaczego ten rezerwat jest taki wyjątkowy i warto tu przyjechać?
Jest to miejsce wyjątkowe. To jest najpiękniejszy fragment lasów gościeradowskich. Znajduje się tutaj wspaniałe stupięćdziesięcioletnie, a nawet dwustuletnie jodły, tudzież olbrzymie dęby. Miejsce jest bardzo przyjemne, zwłaszcza latem, kiedy mamy na powietrzu wysokie temperatury, to zawsze odczuwamy chłód, czujemy się jak w niebiańskiej puszczy wręcz.
To na pewno wszyscy zachęceni przez pana tutaj przyjadą, a my tymczasem na warsztaty kulinarne się wybieramy.
Pamięta pan swój smak dzieciństwa?
Oczywiście.
Jaki?
Barszcz z kapustą i ziemniakami.
To tutaj może nie barszcz, tylko...
Ale nawiązuje też kiszona kapusta, która jest daniem tutaj regionalnym naszym.
To niesiemy, panie wójcie, pan niesie, ja będę nalewała, dobra?
Dzielimy, oczywiście.
Pirog biłgorajski. Pani próbowała pieroga biłgorajskiego kiedykolwiek?
Nie, w życiu takiej, w takiej formie nie. Już próbuję.
A jaka jest różnica między pirogiem, który...
To znaczy nie ma ciasta.
Aha.
Tak, bo Todzia robi też świetne kaszaki właśnie, tylko że, że w, w cieście. Ciasto.
A tutaj jest bez ciasta.
To jest bez ciasta, bez ciasta, tak.
Piękna wycieczka, przyroda, zabytki, kulinaria. Myślę, że warto wybrać się w te okolice i odpocząć trochę z rodziną czy przyjaciółmi. Aeroklub Lubelski ma prawie dziewięćdziesiąt lat, od sześćdziesięciu swoją siedzibę w Radawcu. Charakterystycznym elementem krajobrazu są tutaj latające samoloty i szybowce. My dzisiaj ze względów pogodowych zobaczymy je w hangarze, ale do Radawca przywiodły nas kolejne smaki tradycji. Panie wójcie, ja trzymam fajercaka i słyszałam, że to jest pana smak dzieciństwa, tak?
No właśnie przypominam sobie te smaki dzisiaj też, choć od niedawna Motycz, szczególnie kobiety z Motycza, przypomniały mi o tym smaku, który pamiętam jako e, kilkuletni chłopiec. Moja mama robiła podobne, tylko troszeczkę większe e, rozmiarem te właśnie fajercaki. Najprostsze z możliwych ciast. Tylko mąka, mleko zsiadłe i soda.
I soda. Ojciec chrzestny polskich nalewek, Waldemar Sulisz. I tutaj właśnie w Konopnicy.
Miło mi.
Waldku, typowa nalewka konopnicka, produkt stąd.
Jarząb szwedzki.
A skąd tu jarząb szwedzki?
No Szwedzi, cały Motycz, cała Konopnica to jest wielka legenda o Szwedach. Jarząb szwedzki, one są gdzieś po lasach, rosną bardzo dziko. Tam rosną czerwone owocki, na tych owocach tego dziwnego jarzębu tutaj od wieków robi się właśnie nalewkę na jarzębiu. Taką niezwykłą, bardzo mocną, bardzo esencjonalną, która dojrzewa trzy lata, w czwartym roku jest najlepsza.
W Radawczyku drugim praca w re. Proszę Państwa, ja też się wzięłam do tej pracy. Co wy robicie, powiedzcie mi, Pani Elu?
Kury.
Kury! Dzisiaj kury na warsztatach, tak?
Tak, dzisiaj na warsztatach mamy kury. Yy, inwencja wasan tutaj musi wziąć górę. Każdy z nas interpretuje wzór przedstawiony przez panią prowadzącą. Więc każdy tutaj sobie przypomina, jak wygląda kura. <laughs>
Rodzina Państwa Zająców w komplecie dzisiaj gotuje. Kto tak naprawdę w domu gotuje? Tata czy panie? Żonka, jednak żonka, ale pan tutaj dzielnie pomaga.
Staram się.
Czy parowańce po raz pierwszy robicie?
Tak, ja pochodzę z zupełnie innego regionu Polski, nigdy nie miałam wcześniej do czynienia z tego typu potrawą. To jest mój pierwszy raz.
To dobrze, że tradycja tak wędruje, takie smak, smaki tak wędrują przez różne regiony i na tym to dzisiaj polega.
Tak.
Aleksandrów pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. To aż cztery sołectwa, które biegną wzdłuż drogi łączącej Biłgoraj z Tomaszowem Lubelskim. I te cztery sołectwa tworzą najdłuższą na Lubelszczyźnie wieś Aleksandrów, która ma ponad dziewięć kilometrów długości. Tutaj od kilku dni trwają przygotowania do warsztatów kulinarnych, podczas których powstaną smakowite potrawy związane z ziemią biłgorajską i z Aleksandrowem, ale także z innego regionu Lubelszczyzny i z innego regionu Polski. Jak widać, warsztaty kulinarne cieszą się ogromnym powodzeniem.
No tak, Aleksandrów jest szczególną miejscowością, jest wyjątkowy, bo jest bardzo długi, ale też wyjątkowy, tą wyjątkowość tworzą ludzie, którzy tutaj mieszkają, co widać zresztą. Zainteresowanie jest bardzo duże, z czego się cieszymy i to wskazuje na zasadność działania lokalnych grup działania na naszym terenie.
Mówią, że pani przytyła trochę, bo dwa dni przygotowywaliście się i piekliście w całym Aleksandrowie.
No tak, bo dostawałam dużo telefonów i musiałam wszystkiego próbować, a nie można tego nie spróbować.
Wrze tutaj jak w ulu podczas warsztatów kulinarnych. A propos ula, proszę Państwa, gdzie powstaje najlepszy miód na ziemi biłgorajskiej? Tu, niedaleko, w Bukowcu, u pana Feliksa Komana.
U mnie jest ponad osiemdziesiąt uli, dokładnie osiemdziesiąt trzy. Pszczoły są normalne jak u każdego pasiecznika, tylko że to nie jest pasieka y, wędrowna, tylko ta pasieka stoi ten ule w tym miejscu cały czas. I to zbierają, co wkoło daje las, łąki, pole. Szczególnie jest tu wielokwiat, bo wielokwiat to się składa ze wszystkich, y, miód ze wszystkich roślin.
A tutaj pierogi dziszkowe, tak robicie?
Tak, tak.
Co to znaczy dziszkowe?
Dzieszkowe, bo, bo ser jest dzieszkowy. To takie się go kisie.
To nie jest tradycyjny taki typowy ser. O...
Nie, nie, to się swój własny ser i bierze się, układa go się w garczyk, kamieniaczek.
I on dłużej stał, tak?
Tak, jak czym dłużej stoi, to on kiśnie i soli się go też. I kładzie się szmateczkę na to i kamieniek.
I to jest na, nadzienie. I to jest nadzienie. Ser ten dziszkowy jest nadzieniem.
Tak, tak, tak.
A ciasto jak się robi?
Ciasto się robi tak. Kilo kartofli się gotuje i dusi się ich, jak się ugotuje. Później tych surowych kartofli się trze i gotowane.
A, bo są i surowe, i gotowane ziemniaki, tak.
Tak, tak.
Wszystkie takie malutkie, pani Józefa.
Bo wie pani, bo to są pierogi takie, żeby tylko posmakować.
Czyli na osoloną wodę jak wypłyną.
Na osol- tak, na osoloną wodę wrzucić i już jak wypłyną, to już są gotowe.
W Aleksandrowie to najlepsze kiszonki, e, ogórki kiszone i kapusta kwaszona na całej ziemi biłgorajskiej, a wszystko za sprawą państwa Paluchów.
Najlepsza kapucha rośnie w Aleksandrowie u Palucha. Gdy jej raz skosztujesz, to się zaraz zorientujesz, że ta kapusta sama pcha się w usta. Cała produkcja zaczyna się od sadzenia do, do kiszenia, jest na, na, naturalnie robiona. Ulepszaczy nie używamy w ogóle. Tradycyjnie kisimy, to, jak kiedyś kisili nasze babcie od dawien dawna, tylko używamy soli, marchwi i tyle. I kiszenie odbywa się samoczynnie. Dla Aleksandrowa to, co może nie ma nigdzie da, dalej, to kapusta uważana. To z takich małych kapust tych odgotowuje to się z czosnkiem i z kminkiem, postoi troszkę i to jest bardzo dobre.
Każda miejscowość ma swoją historię, ale ma też swoich twórców ludowych, artystów wyjątkowych. Tu w Aleksandrowie mieszka Tadeusz Bździuch, którego teraz odwiedzimy.
Po prostu tworzę coś. I to mi daje radość. Korzeń jakieś, coś innego. Ja od razu widzę, co z czego może być. Jestem pod wrażeniem tych zwierząt. Teraz wszystko, chcąc nie chcąc, to ulega zapomnieniu, przejściu za bardzo, nie? Degradacji, zniszczenia przez samych ludzi. Czy zwierząt, czy gatunków zwierząt, czy ptaków, czy... I właśnie chciałbym to jakby przedłużyć temu bytność.